Witam Państwa jak zawsze bardzo, bardzo serdecznie. No i z radością, że mogę się tutaj z Państwem wirtualnie spotkać. Dzisiaj, drodzy Państwo, chcę kontynuować nasze historyczne wędrówki po mieście i opowiedzieć historię kolejnego obiektu, który czasami budzi właśnie ciekawość, zaciekawienie i pytanie, co to było i dlaczego on tak wygląda i taki jest. Rzecz dotyczy budyneczku z takiej czerwonej cegły, który znajduje się przy ulicy Sikorskiego w pobliżu ulicy Bolesława Chrobrego. O, drodzy Państwo. Dzisiaj jest to taka troszeczkę odstająca od otoczenia kamienica mieszkalna, ale, drodzy Państwo, no, zwraca uwagę swoim kształtem okien i tak dalej. No i w ogóle nie pasuje w tej zabudowie. No i trudno się dziwić, jako że jest to budowla, która już ma dobrze ponad 120 lat. Drodzy Państwo, jest to pozostałość, już fragment pewnego wielkiego przedsięwzięcia, które nosiło oficjalną nazwę Łazienki Cesarza Ferdynanda. Ale tu pytanie, drodzy Państwo, oczywiście cesarza Fryderyka, przepraszam serdecznie.
Żeby opowiedzieć tę historię tego budynku, muszę jak zawsze nieco, wzorem każdego historyka szanującego się, troszeczkę w przeszłość pójść. Drodzy Państwo, kąpielisko Świnoujście zaistniało już na początku wieku XIX, konkretnie 1826 rok, otwarcie pierwszego dosyć takiego ubogiego roku kąpieliskowego. Później były lata lepsze, lata gorsze. Wreszcie prawdziwy rozwój, drodzy Państwo, to jest ostatnia, zaczyna się mniej więcej ostatnie 20 lat XIX wieku, kiedy to powstaje, drodzy Państwo, dzielnica nadmorska z ogromną ilością pensjonatów, hoteli i tak dalej. Jest to jakościowa zmiana, ogromny wzrost w historii świnoujskiego kurortu. Do tego dochodzi jeszcze wspaniały park zdrojowy i Świnoujście staje się naprawdę kurortem z prawdziwego zdarzenia. Z tym, że od razu jedna uwaga. Wtedy, drodzy Państwo, od początku istnienia kurortu inaczej z tego morza, z plaży korzystano. Przede wszystkim spacerki, kąpiele na wietrze, takie klimatyczne kąpiele, kąpiele słoneczne. Do wody włażono niechętnie, prawda, i w sposób jakiś taki ograniczony, o czym ja Państwu już poprzednio mówiłem. No i teraz, drodzy Państwo, żeby jednak zgodnie z ówczesnymi wymaganiami sprostać zadaniom kurortu, no to były też, drodzy Państwo, budowane specjalne tak zwane ciepłe łazienki, gdzie ludzie mogli korzystać z ciepłych kąpieli, kuracjusze, prawda, z normalnej wody, czy też z wody morskiej. Taka niewielka, prawda, niewielkie łazienki znajdowały się przy Chrobrego, w dużej dosyć odległości od morza, od brzegu morza. No i drodzy Państwo, tam zakres działania tych łazienek był ograniczony. Dwie takie dosyć spore kadzie, prawda, jakieś pojemniki, zbiorniki, do których dowożono wodę morską.
I dla amatorów morskich kąpieli ciepłych, prawda, tę wodę podgrzewano, no i osobno damy, osobno panowie, prawda, mogli tam zażywać morskich ciepłych kąpieli. No, <laughs> dla orientacji wodę, drodzy Państwo, w tych pojemnikach, ze względu na koszt dowozu i tak dalej, zmieniano mniej więcej raz na 10 dni, także czystością w każdym razie nie odbiegała od czystości dzisiejszego Bałtyku, prawda? Mimo że czasy były inne. Drodzy Państwo, ale to była już inna rzeczywistość, ta pierwsza, prawda? Teraz mamy koniec XIX wieku, Świnoujście staje się wspaniałym kurortem, w związku z tym, no, zrodziła się inna idea, że należy również stworzyć odpowiednie, inne, znacznie lepsze warunki dla obiektu sanatoryjno-kąpieliskowego, który by odpowiadał wspaniałości świnoujskiego kurortu. No i ten pomysł zrodził się mniej więcej w 1890 roku, kiedy to miejscowy przedsiębiorca, no i jedna z takich czołowych postaci, pan Scherenberg, prawda, on był tutaj znaną postacią także w dziedzinie kulturalnej i nie tylko handlowej. Spotyka się, prawda, z miejscowym, bardzo aktywnym społecznikiem, lekarzem, doktorem Kortium. No i wpadli na pomysł, że trzeba by zbudować, prawda, tutaj, no, obiekt sanatoryjno-kąpieliskowy, który byłby miejscem i lecznictwa, i rozrywki, i tak dalej, i tak dalej, drodzy Państwo. No i drodzy Państwo, od pomysłu do realizacji powstała spółka akcyjna. Ci panowie oczywiście w składzie zarządu byli, wystąpili do miasta o przekazanie odpowiedniej parceli i tę parcelę właśnie tam na rogu ulic dzisiejszej Sikorskiego i ulicy Chrobrego otrzymali, drodzy Państwo. Już w 1895 rozpoczęto budowę z ogromnym rozmachem i, drodzy Państwo, w końcu 1896 roku obiekt już był. No. Spółka wydała na to sporo groszy. Nie obyło się bez poparcia z kasy miejskiej. No i, drodzy Państwo, wreszcie dokonano otwarcia. Gości powitał prezes ówczesny tej spółki, pan Scherenberg, no i oprowadzał po obiekcie. On składał się z trzech takich segmentów. Pierwsze to było takie sanatoryjno, obiekt taki sanatoryjno, nazwijmy to hotelowy, a więc tam łóżeczka i tak dalej, i tak dalej. Drugi bardzo ważny i najważniejsze serce tego obiektu to był praktycznie obiekt, w którym znajdował się kryty basen, drodzy Państwo, nadto sala dla realizacji gimnastyki leczniczej. No, była to aparatura ściągnięta specjalna, drodzy Państwo, ze Szwecji dla realizacji systemu, tak zwanego systemu Zandera, z niemiecka mówiąc, drodzy Państwo. No, a nadto były, prawda, salki dla gimnastyki leczniczej. W ulotkach z tamtych okresów, drodzy Państwo, wynikało jedno, że w tym sanatorium, prawda, w tym obiekcie, w kompleksie sanatoryjno-kąpieliskowym można leczyć wszystkie niemalże choroby, jak to tam pokazywano, prawda, i choroby damskie, i męskie, i niemalże wojskowe, prawda. No więc coś wspaniałego. Żeby do tego basenu, drodzy Państwo, i do pomniejszych baseników dostarczać wodę morską, zbudowany został już wówczas, drodzy Państwo, rurociąg, którym to pobierano z morza, z Bałtyku, pobierano wodę morską. Nawet się zachowała taka pocztóweczka, na której pokazane jest wlot tej rury do Bałtyku, do morza tutaj, na plaży. No. Jak się tak dobrze przyglądniemy, to tą rurę, prawda, możemy zobaczyć, drodzy Państwo. Niezależnie od tej wody morskiej, można było jeszcze zażywać kąpieli solankowych, bo już wówczas do tych solanek się wiercono. Można też było nawet korzystać no oczywiście z kąpieli z wody słodkiej, tudzież z borowiny, a więc leczyć się tylko, drodzy Państwo, no i temu wspaniałemu obiektowi nadano imię cesarza Fryderyka. Czemuż jego imię? Drodzy Państwo, cesarz Fryderyk był w kategoriach ówczesnych i w ówczesnych pojęciach, to był cesarz Niemiec. On położył ogromne zasługi dla, krótko rządził, bo tylko chyba 100 dni, ale bo później umarł, drodzy Państwo, ale jeszcze jako następca tronu cesarskiego zapisał się bardzo dobrze w historii Świnoujścia, jako za jego wstawiennictwem miastu zostały przekazane tereny tych dawnych plantaży, na których to tereny te leśne, na których miasto zorganizowało później, drodzy Państwo, ten wspaniały park zdrojowy, który był naprawdę ogromną, ogromną reklamą i ogromnym argumentem na rzecz uczynienia ze Świnoujścia no, uzdrowiska takiego o charakterze już niemal europejskim. No takie, drodzy Państwo, oczekiwania organizatorów i oczekiwania budowniczych tego obiektu były również, drodzy Państwo, ogromne. No, sądzili, że drzwiami i oknami będą się pchali goście i tutaj, drodzy Państwo, trzeba powiedzieć, że niestety oczekiwania były złudne. Po początkowym okresie, do kilku dosłownie miesięcy, drodzy Państwo, no, okazało się, że to nie jest aż taki interes, że do tego trzeba dopłacać. I w ten sposób, drodzy Państwo, spółka, która miała przynosić dochody, okazała się spółką, do której trzeba dopłacać. W efekcie, drodzy Państwo, już w 1899 roku spółkę rozwiązano, a ów instytut medyczno-kąpieliskowy, drodzy Państwo, został praktycznie no, w swej działalności zawieszony. Mianowicie zrezygnowano z tych kąpieli jakichś takich, drodzy Państwo, bardzo wymyślnych, z wody morskiej, borowiny i tak dalej, i tak dalej, na rzecz, no, ewentualnie, żeby jakoś tak zarobić, to kąpielisko, te łazienki stały się publiczną łaźnią dla mieszkańców Świnoujścia i dla przyjezdnych. I tu, drodzy Państwo, kolejne rozczarowanie. Przyjezdni to w większości byli ludzie no, zamożni, którzy gdzieś tam w swoich domach mieli łazienki i nie musieli za słone jeszcze pieniądze korzystać w Świnoujściu podczas pobytu kuracyjnego, korzystać z łazienek. No, oni przyjechali tam nad morze i z tego morza już coraz częściej w normalny sposób z kąpieli morskiej korzystano. A miejscowi, no cóż, miejscowi, drodzy Państwo, zdawałoby się, że powinni się na to rzucić, ale się nie rzucali, bo trzeba było płacić. No. Pomysł był nie najgorszy, bo wtedy łazienka w domu to była absolutna rzadkość, drodzy Państwo, w takim miasteczku jak Świnoujście. Mimo to, drodzy Państwo, już w 1903 roku Ten obiekt został odsprzedany miastu. No, miasto, drodzy Państwo, troszeczkę przyjęło podjęło tę decyzję, żeby ratować ten obiekt, no ale po pewnym czasie okazało się, że to jest nie do uratowania. Drodzy Państwo, i tak po kolei cały pomysł podupadał. W pierwszym rzędzie zlikwidowano bardzo drogie, prawda, wymagające nakładów i stałej opieki, tę część kąpieliskową, gdzie był basen i tak dalej, i tak dalej. To zostało w jakiś sposób tam przebudowane i odsprzedane jakiejś tam firmie handlującą nieruchomościami z Berlina, drodzy Państwo. Budynek natomiast ten hotelowo-sanatoryjny został, drodzy Państwo, przez miasto zamieniony na normalny budynek mieszkalny. Z bardzo ładną oczywiście zewnętrzną szatą. Wyglądał bardzo przyzwoicie, wieżyczki, jakieś takie architektoniczne zdobienia, ale to już był tylko budynek mieszkalny. Drodzy Państwo, też się takim wielkim wzięciem nie cieszył, jako że ceny wynajmu mieszkań tam były bardzo wysokie. No i drodzy Państwo, toż miasto też na tym wszystkim niezbyt zarobiło. Przyszły lata I wojny światowej wreszcie, drodzy Państwo, te łazienki zostały zajęte przez wojsko i służyły przez jakiś czas jako łaźnia wojskowa dla miejscowego garnizonu, drodzy Państwo. No nie muszę mówić, że no, wykorzystywanie tego przez kilka lat od 1914 do 19 roku jako łaźnia wojskowa, no niezbyt dobrze zrobiła tym <laughs> obiektom, prawda? Także kiedy już tam z powrotem zostało to przekazane ówczesnym właścicielom, no to już był obiekt nadający się tylko praktycznie do przebudowy, likwidacji tych funkcji kąpieliskowych, drodzy Państwo. I tak się stało, kiedy to w 1923 roku ten obiekt zostaje, te łazienki zostają sprzedane dla miejscowego urzędu finansowego, czyli urząd skarbowy. Niemcy to nazywali tak troszeczkę ironicznie, że to Raubritterburg, a więc zamek rycerza Rabusia, wydział finansowy. My o naszych władzach finansowych tak się nie wyrażamy przecież, nie? Natomiast ciekawa jest historia, drodzy Państwo, tego obiektu mieszkalnego. Został on w 1923 roku zakupiony przez miejscowego nauczyciela.
O czym to świadczy? Że albo, drodzy Państwo, ten budynek był taki tani, że nauczyciel mógł go kupić, albo że no, wynagrodzenie ówczesnych nauczycieli było nieco odbiegające od dzisiejszego, drodzy Państwo. No tak czy owak, no, ten nauczyciel też na tym interesu wielkiego nie zrobił. No i tak w ten sposób ten obiekt, drodzy Państwo, zamieniony na kamienicę, dotrwał do 1945 roku. I zniszczeń bezpośrednio wojennych tam nie było, drodzy Państwo. Natomiast pozostawiony bez opieki obiekt niszczał i kiedy opuszczony został przez dotychczasowych mieszkańców i przez tamten urząd finansowy, tę kotłownię i to wszystko, drodzy Państwo, szlag tam trafił, a później, prawda, to popadało w taką dewastację, że w późniejszych już latach, w latach już kiedy porządkowane było miasto, ten obiekt zajmowany przez Urząd Skarbowy, a więc to dawne kąpielisko, został rozebrany, drodzy Państwo. Ślady tego dawnego basenu jeszcze przez długie lata można było na zapleczu tego czerwonego budyneczku spotkać, a ten budynek został przez naszą już, przez nasz administrację domów mieszkalnych wyremontowany, drodzy Państwo, i przekazany z powrotem jako obiekt mieszkalny dla mieszkańców Świnoujścia. Oczywiście zgodnie z modą lat, drodzy Państwo, 40., tych 50., bo to wtedy było 50., 60., ten budynek no, stracił na tej swojej urodzie co nieco. Te wszystkie, drodzy Państwo, zdobienia i tak dalej, wieżyczki, nie wieżyczki, zgodnie z taką modą na prostotę, prawda, zostały to zlikwidowane, tam dobudowano coś w rodzaju poddasza mieszkalnego. No i, drodzy Państwo, w ten sposób ten obiekt wtopił się w krajobraz tamtych rejonów, drodzy Państwo. Tu jeszcze mogę dodać jedną sprawę, że w latach 50., kiedy ten budynek jeszcze nie był w pełni wykorzystany, drodzy Państwo, dla celów mieszkalnych i jeszcze te obiekty łazienkowe, nie wszystkie tam były całkowicie zlikwidowane, Powstał nawet pomysł już polskich, w środowisku polskich władz, konkretnie w ówczesnym prezydium Miejskiej Rady Narodowej, na zbudowanie tam łaźni publicznej. No i drodzy Państwo, to miało sens, jako że w tamtych latach 50. mało gdzie znajdowała się, mało gdzie w jakimś budyneczku mieszkalnym, czy w budynku, czy w mieszkaniach znajdowały się łazienki. I wtedy, drodzy Państwo, to nie tylko kwestia Świnoujścia, to samo łaźnie publiczne były, drodzy Państwo, i w Szczecinie, i w Stargardzie. Ja jeszcze pamiętam w Kołobrzegu też taką w latach 50. taka łaźnia publiczna, z której korzystano. I powiedzmy nawet w Poznaniu. To było coś, co zostałoby przyjęte przez ludzi na pewno z zadowoleniem, tyle że jakieś tam sprawy budżetowo-finansowe nie pozwoliły na realizację tego pomysłu i ten obiekt, prawda, pozostał jako budynek mieszkalny, natomiast jego otoczenie, ta część basenowo lecznicza i to zaplecze lecznicze, prawda, to zostało całkowicie zlikwidowane. Również, drodzy Państwo, znajdujący się na zapleczu też tego budynku niegdyś budynek techniczny, a więc kotłownia z takim wysokim kominem, po nich nie pozostał ślad. I tyle. Cieszę się, że mogłem Państwu odpowiedzieć na pytanie, co się mieściło w tym budynku. No, drodzy Państwo, przedmiotem kolejnego spotkania będzie i znowu jeszcze jeden budynek, który wywołuje właśnie to pytanie, co tam kiedyś było i dlaczego. Do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękuję.